Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj taki pojemnik na akcesoria mocowany do zlewu. Będzie to pojemnik w kolorze biało-zielonym firmy Joseph Joseph. Tak wygląda opakowanie tego produktu. Tutaj mamy właśnie możliwości zastosowania tego pojemnika. I tu na dole mamy jeszcze kod 85023. Wpisując ten symbol na naszej stronie w wyszukiwarce można znaleźć bezpośrednio ten produkt. Ewentualnie proszę kliknąć w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają. Tam przekierowanie do naszej strony z tym dokładnie produktem. Tam jest zdjęcie, opis i oczywiście oferta cenowa naszego sklepu. Teraz pokażemy, co tutaj mamy w środku. Pudełko jest już puste, więc odkładamy sobie je na bok. Tu zacznijmy od rączki. Wykonana z tworzywa sztucznego w takim połysku. Oczywiście z logiem firmy Joseph Joseph. Większość tych produktów firmy Joseph jest właśnie wykonana z tworzywa sztucznego wysokiej jakości, przystosowanej do <clears throat> użytkowania w kuchni. I teraz sam ten pojemnik, jak widać, jest biało-zielony. A, tu jeszcze nam wypadły, bo tutaj w zestawie są takie przyssawki. Jest ich 4 sztuki. Jest to coś takiego. Zamiast właśnie tej rączki można używać to na przyssawkach. Przyssawki odkładamy. I tutaj mamy już ten sam pojemnik. Jeszcze jest instrukcja chyba montażu. Tak, jak stosować, czyli właśnie albo te przyssawki, albo ta rączka. A można jedno i drugie, jak widać. I tutaj mamy ten pojemnik, a niepotrzebnie to wsadziłem. Tam w środku jest odciekacz, żeby nam po prostu woda spływała, jak wsadzimy jakieś mokre akcesoria. Tu mamy taki gumowy zacisk, że tak to nazwę, żeby nam właśnie akcesoria nie wpadały do środka, tylko zatrzymywały się na tym. Tak to wygląda od drugiej strony. Tu mamy te mocowania. Jest też rączka, jak widać, można na niej sobie coś powiesić. Jest sztywna, nie chybocze się. I to chyba wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, na których można zobaczyć inne produkty firmy Joseph Joseph, jak i do robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.